W imieniu burmistrza Więcborka, pana Waldemara Kuszewskiego, witam bardzo serdecznie wszystkich obecnych na placu Jana Pawła II w Więcborku na uroczystym złożeniu kwiatów pod pomnikiem Orła Białego z okazji 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Bardzo serdecznie witam panią poseł Iwonę Kozłowską oraz pana posła Bartosza Kownackiego. Dla uczczenia 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości flagę państwową podnieść.
Szanowni Państwo, przełom października i listopada 1918 roku. Wobec rozpadu monarchii austro-węgierskiej i zapowiedzi bliskiej klęski Niemiec, Polacy coraz wyraźniej odczuwali, że odbudowa wolnego i niepodległego państwa polskiego staje się bardzo realna. Jeszcze 4 lata wcześniej, w chwili wybuchu I wojny światowej, nikt nie wyobrażał sobie, że w momencie jej zakończenia państwa zaborców będą praktycznie bezsilne. To była okazja, której Polacy nie zmarnowali. Nasza dzisiejsza obecność tu na placu Jana Pawła II, przy pomniku Orła Białego, jest wyrazem wdzięczności dla pokoleń naszych przodków, którzy przyczynili się do tego, że dziś przyszło nam żyć w wolnej, niepodległej i suwerennej ojczyźnie. Dzisiaj cieszymy się z odzyskanej wolności. Ale wolności nie można tylko posiadać i używać. Trzeba ją stale zdobywać przez prawdę. Wolność nie została nam tylko dana, ale także zadana. Niech żyje wolna, niepodległa i suwerenna Rzeczypospolita Polska.
Mieszkańcy gminy Więcbork, bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj na tej uroczystości, bo to nasze wielkie, piękne święto. Cieszmy się tą niepodległością naszej Polski, naszej ojczyzny i szanujmy nasze symbole narodowe. Szanowni Państwo, gdziekolwiek Polacy nie są w tej chwili, czy na drugim końcu świata, czy rozsiani w różnych miejscach, powinni o tym święcie pamiętać. Pamiętać o symbolach narodowych i je szanować. I to powinno nam zawsze przyświecać. Niech żyje nasza Polska, niepodległa, suwerenna, piękna Rzeczypospolita Polska. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak zostało to już tu powiedziane, obchodzimy 103. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. 5 pokoleń Polaków marzyło o wolności, ale przedtem potrzeba było krwi polskich bohaterów. Potrzeba było dla dramatu rodzin, które były rozłączane zsyłkami na Sybir czy emigracją. Potrzeba było walki o polską tradycję, kulturę, język i wiarę, bo zaborcy robili wszystko, aby Polacy zapomnieli, że była Polska wolna i silna, że była Polska niepodległa. I być może ta dramatyczna lekcja zaborów pozwoliła ludziom o różnych poglądach, PSL-owcom, przedstawicielom Polskiej Partii Socjalistycznej, Narodowej Demokracji, zjednoczyć się mimo tych różnych poglądów w walce o polską niepodległość i o polskie granice. Niestety ta wolność wówczas trwała raptem 20 lat. Potem przyszło kolejne zniewolenie, chyba trudniejsze i dramatyczniejsze. Pierw niemieckie, chwilę później sowieckie. I konsekwencje tego zniewolenia odczuwamy po dziś dzień. I warto sobie zadać w dniu tego święta pytanie, jak to możliwe, że na przełomie jednego stulecia Polakom udało się dwukrotnie odzyskać niepodległość? I wydaje się, jak patrzę na Państwa, że odpowiedź jest bardzo prosta. Bo wolność dla Polaków to sprawa najważniejsza. Wolność dla Polaków nie ma ceny. Nie ma takich okoliczności, względów, wydarzeń, które zmusiłyby Polaków do zginania karku. I każdy, kto chciałby narzucić Polsce swoje zdanie, musi pamiętać. Wolność dla Polaków jest bezcenna. Ale skoro ta wolność jest dla nas tak ważna, to rodzi się pytanie, czemu ją tak szybko tracimy? Przecież my wszyscy, z lewa i z prawa, nauczyciele, księża, żołnierze, lekarze, samorządowcy, politycy, my wszyscy chcemy służyć Polsce. My wszyscy tą Polskę kochamy. A mimo to Często jesteśmy podzieleni, często jesteśmy skłóceni. Warto przywołać tu słowa wielkiego Polaka Józefa Piłsudskiego, który powiedział: jednym jesteśmy narodem, a różnie nawet słowa polskie rozumiemy. I mam wrażenie, że dziś często tak jest. Jednym jesteśmy narodem, a często skłóceni, podzieleni, niewrażliwi na poglądy innych. A należymy do tego szczęśliwego pokolenia, no może z wyjątkiem najstarszych, którzy są na tej uroczystości, do tego szczęśliwego pokolenia, które nie pamięta, nie zna dramatu wojny. I w tych dniach powinniśmy być szczególnie zjednoczeni. Powinniśmy pamiętać, że wolność bardzo ciężko się zdobywa, ale bardzo łatwo ją się traci. I oby nie było w przyszłości tak, że poeta po raz kolejny będzie musiał pisać, że w Polsce wolność krzyżami się mierzy. I tego Państwu życzę, abyśmy mimo swoich różnych poglądów, mimo różnych spojrzeń na rzeczywistość, czuli się wszyscy częścią tej wielkiej, wspaniałej wspólnoty, której na imię Polska. Dziękuję bardzo.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy?
To słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz.
Łatwo je zrozumiesz.
Uwięziony ptak nie śpiewa,
A czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą.
Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga. Wtedy mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga, że tobie pomaga.
Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze.